Dzisiaj jedziemy,
Dzisiaj wchodzimy do windy, jedziemy na parter. Klikam przycisk 0. Proszę spojrzeć. Zamyka się My w lustrze.
Drzwi się zamykają. Winda jedzie.
Jedziemy. I jedziemy. O, jedzie, proszę Państwa, jedzie.
Tak się jeździ.
Tu się pokazuje. O, macie takie rzeczy?
I właśnie dojechaliśmy. Drzwi się otwierają. Proszę, proszę, chodź, proszę, proszę. Proszę za mną, idziemy dalej. Zdjęcie dla Wojtka trzeba zrobić, bo Wojtek lubi robić zdjęcia miasta.
Taki kadr. Widzę.
Tam jest Warsaw Tower.
Tak, tam jest żagiel.
Najwyższy budynek, tak.
Psy jadą. To Wojtek do czołgu chciał wejść.
Cześć kochani.
Dzień dobry. Jak się tam znalazłeś?
No, chowamy się w cieniu, bo jest za gorąco.
Mikołaj przybliża na dziewczyny. To jest
Sardynki się pakują. Ale tu jakby luźniej trochę chyba.
Co, malutko?
Idzie drużyna, proszę Państwa, dojechaliśmy już.
Drużyna pierścienia, idziemy do parku.
Dojechaliśmy, idziemy. Szukamy Wojtyły, no. Wojciech pojechał sobie rano na rowerek pozwiedzać, a my jednak woleliśmy pospać trochę. O, pieski idą.
Zobacz, jadą na konikach, widzisz?
Ale wielkie konie.
No, widzisz, tak. Ale super, no, duże konie, tak? No, to specjalne konie, wiesz? No.
Wojtyła, jak ci się podobało?
Piękna defilada, bardzo fajnie.
Piękna. Gdzie ty byłeś? Ty byłeś tam pod sceną gdzieś?
Na prawo. Ja byłem tam na prawo, tam koło PWPW.
Zmierzamy teraz sobie na jakąś pizzę.
Dokładnie tak.
Wleciał kefirek na 30 stopni,
20 minut tam mamy tak
Z buta?
to idealnie.
normalnie, no a
Zatłoczone miasto.
Zatłoczone, tak.
Nie da się po prostu rowerem jeździć. Wojtek na przykład już by nie pojechał.
My wracamy do wywiadów. Pojawiły się już głosy, że nie warta zachodu defilada.
pełno ludzi, gorąco, ścisk, wszyscy idą teraz, jakby chcieli, a nie mogli. Nie warto, lepiej sobie transmisję włączyć. Nic nie widać na tej defiladzie, muchy gryzą.
O. Lepiej sobie transmisję włączyć.
Lepiej sobie w domu popcorna zrobić.
Prezes nie przemawia, proszę Państwa.
Prezes nie przemawiał, to prawda, tak.
Jarosław Kaczyński.
Tylko prezydent Polski zwierzchnik Sił Zbrojnych Andrzej Duda.
Prezes partii PiS. Tak. I minister obrony narodowej.
Tak, uśpił mnie tą przemową. Słabe przemówienie, słabe.
No, wiec wyborczy leciał, wiec wyborczy tam był.
Defilada byłaby lepsza, gdyby Mikołajek kupił mi chorągiewkę z flagą Polski.
To się wytnie. Taka picka piękna.
Najpierw je kamera.
O, też piękna picka.
Też masz, nie?
Taka o.
Pyszna. Piwko jeszcze nagraj.
Ze brzegi takie, o.
Piwko nagraj.
Jest też piwko, kubeczek. Można odpocząć po defiladzie, tak?
Ja na diecie.
Jak Państwo oceniają mi pizzę, tak na szybko, tak na świeżo, że tak powiem.
Na szybciutko to tak
Pani Nikola.
8 na 10.
8, 8, no, 8, 7,5.
8 na 10.
No, ja bym dał 8,5.
7,5. 8,5.
A Mikołajek?
Kurde, a mi bardzo smakowało.
Dałbyś 10?
No właśnie, jakbym miał coś do porównania, to bym się mógł bardziej zastanowić, ale mi bardzo smakowało, więc ja bym mógł dać dychę, no.
Nie może jednak 8, a nie 7,5.
Kto kojarzy?
No, nonna. Z polecenia Bartka Romanowicza.
Nonna. Staliśmy w kolejce długo, ale było warto.
Warto, tak, to prawda. Jeżeli chodzi o mój poziom PPA,
PPA.
Co to jest?
P zostało uzupełnione, jeszcze PA.
Piwo?
PPA, pizza, pasta, aperol.
PPA to jest...
Pizza, piwo, aperol.
Może być dzisiaj tak.
Dziunia sobie dzisiaj odpoczywała.
Witajcie.
Ale to miało być dla mnie, nie dla ciebie.
Dzisiaj trzeba znowu wypić, ale z minimum 0,7 czystej wódki.
Co? Masz.
Warszawa.
I co, jak wam się podoba Warszawa?
Fajne miasto. Znaczy nie wiem, jakby tutaj mierzyć i pracować, ale tak żeby to odwiedzić, to zajebiście.